Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest pani Agnieszka Flisikowska, która jest psychoterapeutą i psychotraumatologiem. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Pani Agnieszko, dzisiaj chciałabym, żebyśmy porozmawiali o związkach. Związkach, które w dzisiejszych czasach bardzo często przeżywają kryzys. Dotyczy to rodzin, małżeństw. Pani Agnieszko, jakie są najczęstsze powody, że w naszych związkach nie klika? Czy jest to spowodowane, że się nie dobraliśmy, czy może nasze oczekiwania wobec męża, żony wzrosły?
Bywa różnie, tak wiele powodów może być jak związków. Natomiast rozumiem, że pani pyta, czy jest jakaś prawidłowość, czy jest coś, co możemy zobaczyć i może zwrócić uwagę, kiedy jesteśmy w takim momencie, kiedy jeszcze nie stanęliśmy na takim czy innym kobiercu, żeby się połączyć, czy nie podjęliśmy decyzji na takie bycie na zawsze razem.
Mhm. Mhm.
Jednym z elementów jest to idealizacja, czyli to, co się dzieje na początku relacji, co jest naturalne, to jest rodzaj zauroczenia, ekscytacji, fascynacji i naprawdę nasz mózg działa inaczej. Działa w taki sposób, my nazywamy to, że wszystko widzimy w różowych okularach i widzę jego czy ją naprawdę cudownymi, idealnymi, nikogo takiego na świecie, tylko on, tylko ona.
Mhm.
I ta idealizacja musi być, inaczej byśmy w ogóle się nie dobierali. Natomiast jak to w idealizacji, z samej definicji mówimy o tym, że coś jest różne, a my to widzimy jako najcudniejsze, najpiękniejsze i w ogóle naprawdę nikt taki nie jest.
Mhm.
I to jest taki moment, kiedy nasz mózg inaczej pracując naprawdę tak widzi tego człowieka, tą relację i ten świat, który jest wokół tej relacji, ale ten stan mija i on musi minąć i nic złego, że mija.
Mhm.
<clears throat> I nic złego, że mija, ponieważ w takim stanie, tak jak jesteśmy w zakochaniu, w zauroczeniu, pewnie byśmy nie mogli długo funkcjonować, bo byśmy padli trupem. To są nieprzespane noce, włos rozwiany, prawie w krótkim rękawku zimą biegnę na spotkanie. No i to jest świetne na jakiś czas, ale na długo byłoby wyczerpujące. Ten stan mija. I chodzi o to, żeby mieć świadomość, że stan idealizacji minie i to jest naturalne.
Mhm.
I wszystkie komunikaty pod tytułem ty byłaś inna, ty byłeś inny są prawdą, dlatego że naprawdę jesteśmy inni. Oby, i to jest ten jakby drugi element, Oby tam było coś więcej niż idealizacja.
Mhm.
Czyli żebyśmy nie łączyli się tylko na bazie tego, co jest w początkowej fazie zakochania, bo to naprawdę ma minąć.
Tak.
Przyjdzie rzeczywistość, ona nie musi być szara, ona ma być taka różnorodna, czasem różowa i czasem szara.
Mhm.
Natomiast to jakby tak konkludując, to co chciałabym Państwu powiedzieć, do czego zachęcić, żeby nie podejmować decyzji na bazie idealizacji, tylko na bazie realności. Kiedy minie idealizacja, żeby zobaczyć, czy to, co ja widzę w tym człowieku, w tej kobiecie, w tym mężczyźnie, tak jak mi z nim jest, takim już urealnionym, czy to jest dla mnie wystarczające, żeby na tej bazie podjąć decyzję o wspólnym życiu.
Mhm.
I drugi element z tym związany to jest element jakby wyparcia.
Mhm.
To jest taki, powiedziałabym, no bardzo obronny element, czyli my coś widzimy, ale uznajemy, że tego nie ma.
Mhm.
I tutaj, kiedy to dotyczy takich, powiedziałabym, bardziej błahych spraw, czyli ja widzę, że on jest bałaganiarz, a ja jestem pedantką, ale ja w ogóle no, z radością te skarpety w tej fazie idealizacji zbieram. I tak mówię, no to jest takie słodkie, ojejku, że taka ona urocza, że taka może dzidzie, o, ale takie urocze. I teraz jeżeli to nie jest jakoś wewnątrz patologiczne, czyli jeżeli to jest takie, co wynika z naszych różnych ograniczeń, niemocy, bo właśnie <laughs> jesteśmy nieidealni. Jeżeli to jest coś takiego, co jeżeli zostanie, to będzie w porządku, dam radę z tym żyć, albo będziemy się jakoś wzajemnie rozwijać, to jest okej. Ale tutaj jest najgorzej, jeżeli jest coś widoczne, a my wypieramy to, jakby tego nie było.
Mhm. Tak.
To jest bardzo taki trudny obszar, a mianowicie przemoc lub na przykład alkohol, narkotyki, różne tego typu używki.
Mhm. Tak.
Czyli widzę, że dzieje się coś takiego, że on niby tak żartem, ale mówi, jestem taki zazdrosny, nie możesz się spotykać z tą koleżanką, z drugą też nie. O, beze mnie to nie pójdziesz na to spotkanie, oj nie, idź, zostań ze mną, bo przecież ja cię tak kocham, sam nie zostanę.
Mhm. Tak. Mhm.
I to są różne ograniczenia, które wydają się no z miłości, on taki cudny albo ona taka cudna, później się okaże, że to już wcale nie jest cudne, bo jeżeli na przykład gdzieś wyjdziemy albo nie zrobimy czegoś, jak on, ona oczekiwali, to dostaniemy po głowie i to tak realnie.
Mhm.
Dostaniemy w twarz, będziemy skopani, skopane, raczej to dotyczy kobiet, ale no, to nie jest tak, że mężczyźni doświadczają przemocy czy jakichś uwikłań.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
<clears throat> I chodzi o to, żeby widzieć wszystkie sygnały. Czasami sygnały są bardzo mocne. Znam takie wypadki, czy znam takie przypadki, kiedy naprawdę była przemoc fizyczna. Ktoś uderzył po alkoholu, pobił, skopał i my mówimy, albo rodzice, no wiesz, no to tak po alkoholu było.
Mhm.
Przecież to jest okropnie taki mocny sygnał, żeby z tym człowiekiem się po prostu nie wiązać.
Mhm.
Naprawdę. Chyba że dadzą sobie tacy ludzie rok, on pójdzie na terapię i alkoholową, i przemocową i wtedy można zobaczyć, co tam jest.
Tak.
Ale to, co chcę Państwu powiedzieć, to to, że tak naprawdę wszystko widać od razu. No nie na pierwszej randce, bo jakby na przykład ten partner, będę mówiła o nim raczej, bo to jest, statystyki mówią, że to jest takie 90 kilka procent, nie 100%, ale będę tu może taka jednak, jak tu powiedzieć, no może jednostronna, aczkolwiek za tym stoją właśnie statystyki, że mężczyźni są bardziej przemocowi.
Mhm. Mhm.
Jakby on na pierwszej randce strzelił ją w głowę, no to by się z nim nie związała.
Mhm.
Ale jeżeli jest cudny i uroczy, bo mamy na przykład połączenia narcyza z psychopatą i na początku to jest w ogóle, ach, ty moja królewno, bez ciebie nie mogę żyć, tylko ty. No ale drugie, trzecie spotkanie, to może jeszcze nawet nie, ale czwarte, piąte, dziesiąte, jest coraz więcej sygnałów, że tam jest przemoc fizyczna, na przykład poszturchiwania i inne jakieś wybuchy, ale ktoś nam potłumaczy, że z miłości, no to trzeba wiedzieć, że to nie jest żadnej miłości.
Mhm.
To już jest wielki, nawet nie lampka ostrzegawcza, ja bym powiedziała, że latarnia ogromna, która mówi, jest coś nie tak.
Mhm.
I w ten związek naprawdę nie ma co wchodzić. Może być też tak, że temat, bo wspomniałam o alkoholu czy o narkotykach.
Mhm.
Znowu widzimy, no ale on po alkoholu tylko tak zrobił, on tę awanturę robi tylko po alkoholu. I cała rodzina mówi, wiesz, no jak facet popije, to tak ma. Nie ma, kurczę, ma nie mieć po alkoholu.
Mhm.
Jeśli robi coś po alkoholu, jeszcze nie podjęłyśmy decyzji, czy nie podjęliśmy decyzji, on czy ona coś robią po alkoholu, to najpierw jest temat zrobić porządek z alkoholem i to jest pierwsze.
Mhm.
Nie, że mamy coś przyjmować i jakoś tak bagatelizować, bo to jest po alkoholu. No to trzeba zrobić porządek z alkoholem.
Tak.
I tyle. Po prostu, jak zrobi porządek on czy ona z alkoholem, to możemy myśleć realnie o związku.
Mhm.
Temat dotyczy narkotyków, hazardu, różnych uwikłań, różnych używek, które stoją później, czy stają się później ogromnym problemem w związku, a w zasadzie od początku tym problemem są, nawet nie były, a są. Więc jakby konkludując, Ten obszar wypierania, chodzi o to, że jeżeli coś jest widoczne nawet trochę, to żeby nie mieć jakiegoś cudownego przekonania, że to się w ogóle zmieni po ślubie.
Mhm.
No ale jakim cudem ma się zmienić? No może faktycznie czekamy na cud, no to poczekajmy przed małżeństwem na ten cud. Cud wszelaki, jak go rozumiemy, Boży, świata, nasz wewnętrzny, jakkolwiek go rozumiemy, ale poczekajmy, że ten cud ma się wydarzyć przed.
Mhm.
Bo później jesteśmy zadziwieni. Ja pracuję z parami i pytam, a jak było wcześniej? No w zasadzie było tak samo, tylko takie było jakieś marzenie, że to się po ślubie zmieni. No kurczę, no przecież oni są tacy, jacy byli godzinę wcześniej przed ślubem.
Mhm.
Charakterem, relacjami, oni tacy są, tacy sami. Więc ja bym powiedziała urealniać i z tym zastanowić się, czy ta osoba urealniona to jest ktoś, z kim chcę spędzić życie.
A jak już pani, przepraszam, że przerwam, a jak już jesteśmy w małżeństwie i wtedy jest to zderzenie, tak, bo właśnie cały czas wypieraliśmy, wypierałyśmy, tak, w zależności czy to żona, mąż, że właśnie ma ten mąż, żona problem z alkoholem.
Proszę, proszę. <clears throat>
Co wtedy zrobić?
Ja bym powiedziała, że to, co przed, tylko są już pewnie inne decyzje. Każdy będzie miał z Państwa swoje. Natomiast trzeba sytuację urealnić i naprawdę zobaczyć, w czym jest problem. Bo może jest problem w tym, że jest temat uzależnienia lub bardziej, bo nie tylko chodzi o to, czy jest alkoholikiem, bo może być tak, że żona czy mąż powiedzą, a ja nie jestem alkoholikiem i może nie są alkoholikami, tylko jest coś, co nazwiemy niewłaściwą relacją z alkoholem.
Mhm.
I to nie musi być o takim w klasycznym rozumieniu uzależnienia, narkotyki, hazard czy alkohol, tylko że tam jest jakiś problem i po tym czymś, narkotykach, alkoholu czy innych używkach, dzieje się jakiś kłopot w domu.
Mhm.
No to pierwsze trzeba zrobić mocny stop i pewnie postawić warunki. I my w małżeństwie mamy prawo do tych warunków, że oczekujemy, nie tak, że uprzejmie proszę.
Tak. Tak.
Naprawdę mamy prawo tutaj powiedzieć, do sąsiada już nie, nawet do naszych rodziców nie.
Mhm.
Nie odezwę się do ciebie, jak nie pójdziesz na terapię. No to ja nie mam tam prawa, jestem dorosła, moi rodzice jeszcze bardziej dorośli, a mój sąsiad to w ogóle odrębny. Ale do męża, żony mam prawo powiedzieć. Tak właśnie oczekuję. Ale co chcesz? Żebym się leczył? Tak, właśnie chcę, żebyś się leczył. I będzie na przykład jakiś rodzaj oddalenia, różnie może być separacji, ustaleń, zgrzytu, bo to jest na pewno zawsze jakiejś frustracji, że będzie drętwo i trudno.
Mhm. Tak.
No będzie, no jak ma być zmiana, to pewnie będzie dużo frustracji, być może dużo wokół tego napięć, ale chodzi o to, żeby to utrzymać, powiedzieć nie, nie odpuszczam, nie zgadzam się.
Mhm.
Mhm.
Czasem są osoby, które mówią inaczej, idziemy w rozstanie.
Tak. Mhm.
No ale to ty chcesz mnie zostawić, a nie, nie. Ja nie chcę cię zostawić, ja nie chcę żyć w takim związku, że ty pijesz, robisz awantury, nie wiem, zdradzasz, coś jeszcze. Ja się na to nie zgadzam. Jak z tym zrobisz porządek, to ja mogę rozważyć powrót i bycie z tobą.
Mhm.
Różne rzeczy, bo ja tak o mężczyznach, u kobiet to jest jakiś holizm, zakupoholizm, nie wiem, jakiś inny koleżankoholizm, bo chodzi o to, że coś, czym jest człowiek pochłonięty i nie może w ogóle tutaj wyhamować.
Mhm. Mhm. Mhm.
I chodzi o to, żeby tu powiedzieć stop i zrobić z tym porządek, co jest bardzo trudne, ale możliwe.
Tak, bo nawet Mhm. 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 Ale tak właśnie jeszcze wtrącę, że właśnie to powiedzenie stop to jest z miłości do drugiego współmałżonka, tak? Żeby on z miłości mówi, nie chcę tego, nie chcę, żeby tak funkcjonowało nasze małżeństwo i idź na terapię, odwyk, tak?
Tak.
W zależności, tak? Bo właśnie pobłażanie to jest po prostu
Dokarmianie.
przyzwalanie i może taka obojętność, tak? A właśnie dzięki temu, tak, o lęk też właśnie.
Czasem lęk, bo to jest z lęku czasami, nie potrafimy granic postawić.
Mhm. A myślę, że właśnie, żeby to powiedzenie stop to jest też z miłości do drugiej osoby, żeby coś zrobiła, prawda?
Mhm.
Jakąś pracę podjęła nad swoim życiem.
Tak, no i z miłości do drugiej osoby, do mojego męża, żony, ale z miłości do siebie, do swoich dzieci.
Tak, tak, tak.
Bo jeśli tam jest kłopot, jeżeli są awantury, są zdrady, są wyzwiska, jakakolwiek przemoc, i to ten dom tym żyje. No i jak myślimy, że tylko między mną a moim mężem, żoną, no nie.
Mhm.
Cały system rodzinny tym żyje. I ja jestem w stanie zrozumieć, bo pracuję z osobami, które długo trwają w różnych niefajnych związkach i ta osoba, która jakby wnosi ten kłopot do tej rodziny, czyli na przykład właśnie alkohol, zdrady, narkotyki, przemoc i tak dalej, ta osoba mówi, a to weź się ty lecz.
Mhm.
No i ja zachęcam do tego, żeby nie tyle się leczyć, co żeby naprawdę ta osoba, która widzi kłopot, poszła na terapię. Bo najczęściej tutaj będziemy mówić o współuzależnieniu, na przykład od tego człowieka, że on nie szanuje mnie, może być w jakimś pochłonięciu, to niekoniecznie musi być inna kobieta, inny mężczyzna albo alkohol, może być praca, może być zafiksowanie w telefonie, w komputerze i w ogóle nie jesteśmy widoczni, może przemoc być wszelaka, na przykład a ty to rób, a ty jesteś od tego.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
No ja ci dokażę, nie?
A pani Mhm.
Że... Czyli ja bym tylko tu chciała powiedzieć, pani powiedziała o tej terapii, zwyczajowo łatwiej, cudzysłów, ale łatwiej jest tej stronie pójść, która chce wyznaczyć granice.
Tak.
I bo to też może być trudne, no bo jeżeli jesteśmy w takiej relacji, to coś jest u nas, powiedzieć, nie tak z granicami.
Mhm. Mhm.
Jeżeli dana osoba, która ten kłopot widzi, na coś się nie zgadza, nawet z takim trudem i lękiem pójdzie na terapię, to wpłynie to na cały system, niekoniecznie ta druga strona się zmieni, ale w tej rodzinie będzie inaczej. Może będzie jakiś oddech, że będzie na przykład kobieta zacznie stawiać granice, będą się uczyły tego dzieci, nie będzie się chowała z dziećmi skulona, tylko może założy niebieską kartę jak trzeba lub podejmie inne działania, gdzie przemoc zadzwoni po dzielnicowego zamiast na przykład brać razy na siebie.
Mhm. Mhm.
Czyli to jest istotne. Możemy bardzo z miłością, jak pani powiedziała, zachęcać, a nawet oczekiwać i postawić ostre warunki, bo tak jest w takich bliskich relacjach, lub samemu pójść, ale nie z hasła z tobą jest coś nie tak, tylko zobaczyć, co ja w sobie mogę rozpoznać, może jakoś tak wzmocnić, dokochać, żeby warunki stawiać, bo to najczęściej jest o warunkach.
Tak. Mhm. Mhm.
A żeby stawić warunki, muszę mieć takie przekonanie, że ja mam do tego prawo, mam prawo do fajnego związku, mam prawo do fajnych relacji, mam prawo do różnych fajnych rzeczy w życiu i od życia.
Mhm. Mhm. I jak już tak pani powiedziała o tym, że jak jedna osoba się zdecyduje pójść na terapię, czy właśnie zmiana zachowania i podejście jednego ze współmałżonków może zmienić, polepszyć naszą relację w związku, w relacji?
Mhm. Tak, no to trzeba by zobaczyć, jak można rozrysować drzewo genealogiczne i nawet to, co jest teraz. No i nie bez kozery mówię drzewo genealogiczne, bo to jeszcze chodzi o to, skąd my jesteśmy. To są te różne nasze
Mhm.
naleciałości, systemy i tryby, z którymi wchodzimy w związki. To też jest nie bez znaczenia a propos tego, czy związki się dlaczego udają, nie udają, kogo my tam zapraszamy do relacji, ale to jest taki wielki temat, więc pewnie można go jedynie zaznaczyć.
Mhm.
Ale w tymże drzewie genealogicznym, kiedy my jesteśmy też tutaj, wszyscy ze wszystkimi są połączeni. Nie tylko połączeni tak biologicznie, ale już relacyjnie.
Mhm.
Weszło się w jakiś rodzaj relacji, rodziny się połączyły. W związku z tym, jeśli ja się zmieniam, musi się zmieniać cały system. I teraz on się jakoś zmienia. Być może to nie jest tak, jak myśmy oczekiwali. Nagle on przestaje pić. No to on ma swoją drogę do wykonania, ale może dzięki terapii będę mogła tak wyznaczyć granice, Że zostawię pole małżonkowi, powiem, no ale to jest twoje życie, ty możesz sam wpłynąć na to, jak ta relacja będzie wyglądała, ale ty mnie wyrzucasz z domu.
Mhm.
No nie, ja chcę z tobą być, ja chcę, to już wcześniej powiedziałam, żebyś z tym zrobił porządek. No ale chcesz mnie wsadzić do więzienia, bo kobieta na przykład zacznie być już na tyle tu silniejsza, że jak on będzie się na nią darł, a już nie daj Boże podnosił rękę na nią albo na dzieci, zadzwoni po policję i założy niebieską kartę i może będzie jakaś sprawa w sądzie i ty chcesz mnie wsadzić do więzienia. Nie, ty pójdziesz do więzienia albo możesz pójść do więzienia dlatego, że ty mnie bijesz albo na mnie krzyczysz.
Mhm.
I kobieta poprzez terapię może na przykład to zobaczyć, bo one się boją, ale przeze mnie pójdą do więzienia, nie przez panią. Przez to, że stosuje przemoc.
Mhm. Tak.
Przez to.
Mhm.
Albo ktoś mówi, no ale nie chcesz ze mną współżyć. No nie chcę, dlatego że jesteś upity. Ale powinnaś, takie prawo.
Mhm.
No nie. Ja mam mieć szacunek do siebie. Ja będę chętniej z tą przytulać, dotykać, współżyć, ale chcę, żeby to było z czułością i dbałością o mnie. A nie wtedy, kiedy jesteś napity albo po awanturze, nie zgadzam się i mam prawo się nie zgadzać.
Mhm.
Więc my jesteśmy cały czas przy granicach. I myślę sobie, że to jest bardzo istotne. To są granice, ale też to zobaczenie, że to jakby jedna osoba jak się zmienia, naprawdę wpływa na cały system, na pewno na dzieci ogromnie wpływa, na ich przyszłość.
A. Mhm.
Bo może tu warto ten temat tylko tak wpadł tutaj powiedzieć, że my wchodzimy z różnymi trybami, na przykład z takim trybem, że idzie przemocowość przez pokolenia.
Mhm. Tak. Mhm.
I że albo idzie bycie w rodzinie DDA, znaczy w rodzinie alkoholowej, a później DDA.
Mhm.
I znowu wchodzimy w jakieś role, więc jakby terapia jednej osoby może zrobić stop tym systemom, które są powielane.
Mhm.
Jest szansa na to, że na tym pokoleniu, w tej rodzinie to się zatrzyma, czyli się rozwiąże i nie będzie musiało iść dalej jako taka przymus powtarzania, ale do momentu, żeby to w końcu był stop jakiś.
Mhm. Mhm. A czy jest w porządku, że w związku czasami nie klika? Czy zawsze musi klikać, żeby było okej?
Tak.
Czy jednak te konflikty są w porządku, bo dzięki nim się rozwijamy?
Nie no, oczywiście, że nie klika i nie może cały czas klikać, bo my wtedy jesteśmy w idealizacji, tylko trzeba zobaczyć, czym jest nieklikanie. Czy tym, że my się na siebie po prostu powkurzamy, poniezgadzamy, czy widzimy swoje ograniczenia i ja myślę, kurka wodna, po prostu jest mi tak trudno z tym, że on na przykład jest bardziej zamknięty w sobie, a ja bym chciała mieć otwartego faceta, ale nie wzięłam sobie otwartego, <laughs> tylko mam tego zamkniętego. Albo że on tam, albo ona jest jakaś, nie wiem, nadmierna, albo no jak po prostu pójdzie do łazienki, to wszystko tam zapaprane. Ja mówię na poziomie konkretu, ale to może być bardziej na poziomie jakiejś ideologii, niezgadzania się. I to zawsze pytanie, czy my się wtedy jesteśmy w stanie oddalić, ale jest na tyle bezpiecznie, że my się przybliżymy.
Mhm.
Za godzinę, dwie, a może tydzień będziemy jakoś się boczyć.
Tak.
Chodzi o to, czy związek ma taką pojemność szerszą i czy tam są więzi, nie tylko więzy, czynię ciebie tam żoną, mężem i to ma coś zrobić. No nie, czy tam są więzi, czy to jest jakaś bliskość emocjonalna. I tam mamy prawo być po prostu wkurzeni i jakieś tam wybuchy mogą być, ale wybuchy nie agresja. Czym innym jest to, że nawet jak ja się wydrę na kogoś, powiem tak, jestem na ciebie tak wkurzona, bo coś tam się umówiliśmy, a ty spóźniasz się, ja tu kwitnę po prostu pod tym kinem. Nie, nie chcę z tobą iść do kina. Nie, i będę obrażona właśnie, że będę. Tylko my nie mówimy o przemocy, to jest zupełnie coś innego niż to, że my się oddalimy.
Mhm.
No w ogóle jak ktoś mówi, że nie, u nas nigdy nie ma niezgodności, no to ja myślę sobie, kto tam jest uległy, a kto wyznacza granice. Może to jest o tym, no może jest tak, że oni jakoś tak w pół słowa się dogadują, ale no rzadko jest tak, że nigdy nie ma frustracji, no bo mamy, nie, żeby nie mylić przemocy z frustracją, że tak jak pani powiedziała, to może być rozwojowe, że tam jak jest to, to może związek się rozwijać.
Mhm. Mhm.
Czasem bardzo trudne sytuacje, dobrze przerobione, tylko one muszą być przerobione, jakoś opracowane, to mówi o temacie właśnie używek, zdrad, takich trudów, które rodzina przechodzi, na przykład też po pojawieniu się dziecka, czy oni są jeszcze parą małżeńską, czy oni już są tylko rodzicami. Jeżeli to się jakoś dobrze opracuje, to można być na innym poziomie. Pokazałam wyższy, ale to może być po prostu inny. Że można być w jakimś takim bardziej dojrzałym związku. Tylko to musi być jakbyś nie ma tak, że magicznie, no nie wiem, kupimy sobie nowe obrączki albo rzucimy, takie pomysły też znam, kamień do wody i to w ogóle wszystko się rozmyło, co złe.
Tak. Mhm.
No nie rozmyło się, jeśli tego nie przerobimy. Ale tak można.
Mhm.
Zawsze trzeba sprawdzać, czy to jest realne, czy my żyjemy w jakiejś ułudzie, czy to jest tak, że jesteśmy w zaprzeczeniu, ale być może to jest naprawdę do przerobienia i może być z tego jakaś nowa jakość.
Mhm. A co zrobić, żeby jednak częściej klikało, a nie nie klikało w związku?
Nade wszystko dobierać się na bazie realności, czyli bez idealizacji, wyparcia, zrobienia może porządku wcześniej z sobą i myślę sobie o tym, że jeżeli jesteśmy z trudnego domu, z domu, gdzie była przemoc, alkohol, nieszanowanie mężczyzn przez kobiety lub odwrotnie, jeżeli były jakieś problemy nasze w relacjach z rodzicami, mamy niskie poczucie własnej wartości, no to najpierw trzeba to przerobić. I moim zdaniem, ja mam taką myśl, że mnie to cieszy, że małżeństwa są zawierane, czy w ogóle ludzie się włączą w pary później niż wcześniej, takie długotrwałe związki, bo mam poczucie, że mogą różne rzeczy przerobić i już wejdą z czymś innym do związku, czyli to jest pierwszy punkt.
Mhm.
A jeżeli Państwo słuchają, którzy mają takich młodych dorosłych w domu, to please, błagam, nie zachęcajcie ich, żeby po prostu już sala wynajęta, że natychmiast mają się żenić, wychodzić za mąż, no bo ta sala jest wynajęta. Tylko zobaczcie, czy waszej córce, synowi jest tak naprawdę dobrze w związku, czy on ma bliskość emocjonalną z tą drugą osobą, czy to jest tylko tak, że fajnie im się chodzi na imprezy i tyle.
Mhm.
A tam nie ma bliskości, nie ma rozmowy, no przecież tego później nie będzie, a skąd ma być? Tak, to jest pierwsze. Dobrze się dobrać. I to jest chyba w ogóle największy temat. To ja bym powiedziała, że tutaj najbardziej, zdecydowanie najwięcej uwagi. Jak już jesteśmy w związkach, to z pewnością, jeżeli tam się dobrze dobraliśmy, to jest szansa, że będzie częściej klikało. A jak my się tam porozjeżdżamy, to można się zastanowić, o co chodzi. Czy to jest tak, że myśmy się na przykład spotykali wcześniej, to były wspólne oglądania albo spacery, albo mieliśmy jakieś swoje wyjścia, a później jak rodzą się dzieci, to wszystko zostało zarzucone. No miesięczne dziecko już naprawdę jak jest zdrowe i normalnie się rozwija, to można już zostawić z kimś, naprawdę.
Mhm.
Chociaż na pół godziny i na spacer pójdziemy.
Tak. Mhm.
Ale to jest bardziej o tym, czy już my nie poszliśmy w parę rodzicielską, a nie ma już nas jako pary takiej relacyjnej, związkowej.
Mhm.
Ale myślę sobie, że bo znowu wracam do początków, bo pani powiedziała, co zrobić, żeby klikało. Jeśli tam nauczymy się porozumienia, czyli żebyśmy się spotykali w różnych elementach, żebyśmy potrafili rozmawiać, bo to jest taki banał często, ale ja mówię nie o tym, kupiłeś mleko, odebrałeś Kacpra, czy tam odbierz Kacpra z basenu, wyprowadź psa i jeszcze różne takie, to w ogóle nie jest o relacji, to jest o obowiązkach, o jakichś zachowaniach. To jest bardziej o tym, czy ten człowiek, z którym ja jestem, to jest naprawdę dla mnie ważny, dla mojej bliskości i relacji. Czy to jest tylko na papierze jakoś, czy to jest tak, że ja tęsknię, chcę się co pogadać, a jak my się oddalamy, to naprawdę jest mi trudno.
Mhm.
Nie, że on taki paskudny i ona taka wredna, tylko o to chodzi, czy mi jakoś głębiej tego człowieka brakuje. Więc jeśli się nie nauczyliśmy na początku rozmów, jakiejś bliskości, to jest mnóstwo szkoleń, warsztatów, rekolekcji, są fajne relacyjne rekolekcje.
Mhm.
Są, no właśnie jest terapia związkowa, która nie ma być kampanią karną, że my musimy, bo w ogóle już się sypie, tylko ludzie idą się tam bardziej rozumieć, żeby naprawdę słyszeć, co mi ktoś mówi, a nie według swoich mechanizmów czuć, że ona mi mówi, że jesteś jakimś takim skurczybykiem, tylko może mi mówi o tym, że czegoś potrzebuje i jakoś ona się czuje, a nie, że ja jestem, a ja sobie tak interpretuję.
Mhm.
Tu można byłoby dużo gadać, ale i tak widzę, że już gadam i gadam, bo to jest taki pojemny temat i taki temat, który też mi jest bliski, że warto o nim mówić.
Mhm.
Więc nie wiem, pani Moniko, czy ja odpowiedziałam, <laughs> czy nie odpowiedziałam, za dużo, za mało.
Tak, myślę, że ta najważniejsza esencja wypłynęła i tak ja wyciągnęłam z tego, że też ważne, żeby nawet jak nas nie jest stać wyjść do restauracji, żeby chociaż spotkać się na te 15 minut nawet przy herbacie, ale właśnie porozmawiać o swoich emocjach, swoich uczuciach, a nie o tym, co mamy zrobić jutro, pojutrze, co załatwić.
Tak,
I bardzo Pani dziękuję za tą piękną rozmowę.
tak, tak.
Myślę, że da nam wszystkim dużo do myślenia o naszych związkach.
Bardzo dziękuję.
A bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
I oby tak było, jeżeli Państwo będą mieli jakąś inspirację, ale tak zachęcam, żeby Państwo też myśleli też o sobie w takim sposób, że może jest jakiś kawałek po mojej stronie i tylko o, no i teraz idziesz na terapię, nie? Idź, bo z tobą jest problem. Tylko żeby może wpuścić taką myśl, że sporo zależy ode mnie, ale w takim sensie, że ja mogę mieć tak pod dywanem różne rzeczy i że może, jeżeli ten drugi nie, to może ja zacznę od siebie, więc może będzie u Państwa też taka inspiracja. Bardzo dziękuję serdecznie.
Tak. Bardzo dziękuję za dzisiaj i zapraszam za tydzień. Jeżeli Wam się podobał ta rozmowa, zapraszam do subskrypcji i komentarzy. Do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję.
Dziękuję.